Cześć, tu Meakel3. Witam bardzo serdecznie w tym kolejnym 70. odcinku z mojej serii z gry Hades i kontynuujemy. A więc dzisiaj mam już, z tego co mi się wydaje, mam wybrane, tak, piórko od Hermesa. Mam kwestię i będę dzisiaj próbował zdobyć drugi legendarny dar. Dar od Hermesa właśnie. Jest jeden z następujących. No to już jakby na pierwszą szansę niby mam, co wątpię, żeby się udało, ale mniejsza. W razie czego właśnie mogę wziąć to automatyczne przeładowanie. I tyle, więc spróbuję to zrobić. Jeśli w jakimkolwiek stopniu, w jakikolwiek sposób dodatkowo byłbym w stanie zrobić ten chłodny uścisk, czyli duet pomiędzy Demeter i Afrodytą, byłoby spoko, ale skupiam się dzisiaj na Hermesie. Biorę miecz, bo widziałem, że jego chwilę nie używałem, chociaż tutaj tarcza jest z bonusem.
You're no mere weapon, are you?
Jestem teraz... No nie, weźmiemy sobie mieczyk. Aspekt Nemezis. Najwyżej zobaczymy, co w następnym odcinku, na następny odcinek, jaki będzie bonus. Jeśli by znowu był miecz, no to wtedy mogę wziąć tarczę i no nie wiem, no zobaczymy. No, zobaczymy. No niby mógłbym wziąć tarczę, ale miecza dawniej nie używałem, więc to jest to.
You want another piece of this or what?
Chyba nie. No dobra, więc bez dalszego przewijania, jeszcze przedłużania.
Not this time.
Nie tym razem. Okej. O, Dionizos.
Hello there, Dionysus.
No okej, no niech będzie.
The key to any halfway decent feast is lots and lots of preparation, man. Or maybe just having to improvise, you know?
<laughs> Atak, no niech będzie.
The power of Hermes.
A ta, czysto, no bo przecież od Hermesa się to stakuje, racja, racja, racja. No z tego co mi się wydaje, to Hermesa nie jestem w stanie nawet znaleźć na początek w Tartarze, więc no...
My keepsake.
Więc to dopiero później. A, no i piórko na maksymalny poziom już jest, czyli nie wiem, zobaczymy, po prostu jest na najwyższy poziom piórko. Tyle. <laughs>
Surprise.
Shiny.
Uuu, no dobra, weźmy Syzyfa po prostu, żeby dalej rozwijać z nim.
Look who. You watch your step out there, all right, Prince Zed?
Tak.
Most excellent.
Cheers, mate.
O, no. Czy...
What else we got?
Zeus, no dobra, no niech będzie.
So long, Highness. Let's go, lads. Heads up. Lord Uncle Zeus.
It pleases me to know, young man, that you and Dionysus have been getting on so well. He could use a level-headed friend, and you could use my blessing.
Okej. A tak specjalny chyba wolę. Niech będzie. Ohoho. Uuu, supernowa wolę.
Need all the firepower I can get.
Czemu myślę, że będzie lepiej, bo atak specjalny ogólnie już jest fajny z Zeusem. A jeszcze więcej obrażeń? A skończmy to normalnie. No była mała szansa, żeby się tutaj pojawił Hermes. I nie ma go. A weźmy sobie zdrowie.
I'll take it.
I w sumie weźmy Aresa. A co od Aresa? No jakby były obrażenia. No jest, więcej obrażeń. Morderczy instynkt.
It's me or them.
Uwaga. Megaira.
I'm back, Meg.
So, huh, not even Tisiphone could stop you. Your father must be sorely disappointed.
No.
He's difficult to please, that much is true. What happened to Tisiphone anyway? She isn't much for conversation.
No nie.
It runs in the family. Tis only knows her work. And professional distance is important.
Okej.
No. You were good.
Dzięki. <laughs> Dzięki, to już jest wiadomo.
No hard feelings.
Nie zrobiłem tego czysto, ale nie będę się kłócił z grą. Nie będę się kłócił z grą.
The Furies seem incapable of thwarting you.
Off to rest for now.
Z perspektywy czasu, no, nie są. Cena Midasa. Już bez przesady.
Up we go.
Chodźmy dalej i może się właśnie z tym Hermesem, żeby się udało. Czemu jest uaktualniony? A, że miejsce. Jeszcze Elysium 3 razy. Styx, czyli zakończyć grę 18, u Chaosa być 13, w Erebie 15, 16, no i w Grecji już byłem. Co jest aż trochę dziwne, że to tak działa. Gdzie to jest rybka? A, tu jest. Okej. Tak miałem wrażenie, że usłyszałem to podczas gdy się skupiłem też na innych rzeczach. No fajnie by było, żeby się z tym Hermesem udało, bo wtedy zostanie tylko Atena, no i ten właśnie duet.
Slobber.
Tego mi się nie udało. Ostatnim razem.
More bloodless?
Okej.
Why, look at you there, boss. I recognize that fancy plume you got. Just an iota of my speediness in there. But still, much more than most can do.
Okej. Okej, żadne z tych to nie jest to, co akurat potrzebuję. Szybkie uderzenie spoko, czemu nie?
Now here goes.
Chyba wezmę Charona, no bo zawsze jest szansa na Hermesa w sklepie. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że to piórko chociaż minimalnie mi jakby wspomaga mnie w możliwości. Poseidon, Afrodyta. No dobra, no Afrodyta niech będzie. Weźmiemy od niej. W sumie co od niej mogę wziąć? Odskok.
Hey, look, it's me, witches.
Okej.
That takes care of them.
There, there, dearest. You'll tell me all your troubles just as soon as you arrive, so let's just get you out of there for now.
A, ja naprawdę jest tylko wystrzał albo jakieś inne rzeczy? No dobra, wszystkie nagrody leczenia są
No love without pain.
więcej warte, a nie bardziej warte. Bardziej wartościowe, mógłbym powiedzieć. Bo czemu nie?
Delicious.
Okej, koniec Asfodelu. Ares. No wezmę więcej zdrowia i to tyle.
Should help keep me going.
Na razie z Hermesem nie... Znaczy no, widziałem się z Hermesem raz.
Good day, Lenny. And now, prepare to die.
A, okej. <laughs> Wydaje mi się, że straciłem więcej zdrowia niż chciałbym. Ile mam?
Bye for now, Lenny.
<laughs> Zostało mi 7. Jakim sposobem to było czyste, skoro straciłem tyle zdrowia?
Just as we were finishing cleaning up Elysium.
Mam 17,6 szansy na unik? No to zgaduję, że co? Że pomimo tego, że dostałem obrażenia, to i tak to się... Nie rozumiem tego. Naprawdę tego nie łapę. No dobra.
Time to pick a fight.
Jest Hermes, Hermes, Hermes. Nie, było złoto. A.
Well,
Okej.
hear me on my authority.
Okej. Najgorsze, że się na razie nie trafia też to automatyczne przeładowanie, czy tam jak to się nazywa. Atak zadaje więcej opancerzonym.
Stygius grows stronger.
Chętnie. Charon. Szkoda, że nie można u Charona rolować, że wymieniać.
Not what I need right now.
O, serio? <laughs> Serio?
Fountain chamber.
Atak specjalny.
Nice change.
Czemu nie mogę dostać czegoś, czego nie mam? Czyli dla przykładu właśnie odskoku.
Crisp.
Jest to... Nie no, jest to po prostu jakiś żart, no. O, znowu, no spróbujmy, ale no wolałbym i tak Hermesa. Okej, udało się, nice.
Butterflies. Ugh.
Jest odskok. O, jest Patrokles. I tak musiałbym jeszcze spotkać Demeter, wziąć od niej wystrzał i dopiero miałbym szansę na chłodny uścisk.
Fishing time, then.
Małą szansę, ale jednak jakąś jeszcze mam.
Got it.
Kwarp.
Peleus.
Ale już miałem kiedyś.
You know, for such a loudmouth, obnoxious braggart, Theseus does seem to have formed a strong kinship with the Bull of Minos, hasn't he? Are they truly as inseparable as they seem? I feel bad for the bull.
Haha.
Sometimes it's our differences that make us drawn to one another, no? And at other times there's no accounting for taste. I often don't know which is which, and they can have each other, far as I'm concerned.
Okej.
Thanks, sir.
Okay. Niech ci będzie. O, znowu. Okej.
All right, who's next? Lady Aphrodite.
Niska tolerancja. To jest... Przepicie może nakładać się... Okej.
I'll take this one.
Czyli to jest koniec Elysium. Nie najlepiej. Uwaga. Ares się trafia za każdym...
Just what I need.
No co, no mam jeszcze dwa rerole, więc zobaczymy, jak to będzie w labiryncie już.
Well, worm, come fight us, I suppose, and take fullest advantage of the havoc that you sowed. We are no team. We're merely two combatants, simultaneously booked to be here now.
<laughs> Co oni mieli? Rozłam?
King, I think you're overreacting here. Try to be reasonable and be more considerate about my point of view. Don't think I'm asking for too much.
Okej, zobaczymy, jak odpowie. Uwaga.
You're asking the impossible of me. But let us fight. And let us lose, I'm sure, because if we are not a team, what are we then, Asterius?
Okej. Poszło bardzo dobrze.
What a loudmouth. I won again, Shade, thanks to your support.
Already made it that far, have you, boy?
No dobra, chodźmy zobaczyć, co z tego wyjdzie.
Out of here.
Jaką będę miał szansę na Hermesa. Zgaduję, że przy moim szczęściu to będzie w cholerę Aresa, bo mówię, się trafiał po prostu dzisiaj
Just have to Cerberus up there.
niezwykle wiele razy. Afrodyta, Afrodyta, aha. No to fajnie było, jakby była Demeter
This.
teraz w komnacie którejś.
Another step.
Nie ma, okej.
Which one first? What else we got?
Ares, Zeus. No okej, dobra, czyli dzisiaj się już nie udało z Hermesem. Szkoda, bo praktycznie od samego początku miałem szansę, widziałem się z nim tylko dwa razy i... Dobra, no chodźmy pod Zeusa, czemu nie?
In the name of Hades. Back I go.
No dobra, skoro i tak nie mam żadnej szansy, to weźmy też...
What's the fee? Good enough to eat.
No okej. Jeszcze to.
Hey!
Olympus, I accept this message.
Okej. O.
A satyr sect.
Okej, koniec.
Excellent.
Całe zdrowie, mam 422.
Maybe I should check the other pacifiers before I in. You must be hungry, huh? I can use this. Juicy.
Dobra, no kończmy to niestety po raz kolejny
Prince Zagreus once more offers to Cerberus one of his favorite Zag.
w nieudany sposób. W ogóle z ciekawości muszę sprawdzić, ile mam.
Thank you, boy.
22,4, a chyba 20 było tam to osiągnięcie, które oczywiście już zrobiłem dawno temu, ale tak po prostu o tym wspominam.
I'm with you, partner.
Szkoda, bo próbowałem jakby dwie rzeczy dzisiaj zrobić i ani jedna się nie udała.
Been waiting long?
You are predictable in your arrivals here, less so during the fight itself.
Okej. Nawet nie muszę wygrywać, ale w sumie...
Can't move.
Okej, było trochę gorzej niż myślałem, ale no jakoś poszło.
Olympus gave you quite the edge against me then.
Ale nie taki, jaki bym chciał.
Well done, boy.
Dzięki.
Say hi to Hypnos for me.
<laughs>
In the name of Hades.
Zagreus. 25,50, no to średni. Było to 10. zwycięstwo ostrzem Styksu. Spoko. Nic dzisiaj nie było specjalnego, nic dzisiaj nie było takiego typowo dodatkowego. A no.
All right, let's catch some fish. There.
Strong.
Another trout.
Te. U Chaosa dawno nie byłem, szczerze.
Having somehow defeated Grim Lord Hades in a thrilling fight, Prince Zagreus discovers it was all a dream.
Sen. <laughs>
A rather deadly nightmare, actually.
To był tylko sen i gra się resetuje do zera.
Again?
A, nie dałbym rady, jakbym miał teraz zacząć grę od nowa, już by mi się nie chciało. Jak już mam typowo te wszystkie ulepszenia i tak jeszcze coś tam próbuję, jakieś takie rzeczy, których typowo nie miałem jeszcze, to coś tam, ale od nowa? O nie.
Would you look at that, Hypnos? Care to repeat to me the unsolicited advice you just now offered, now that Zagreus is here?
O,
Oh, <laughs> well, it is my custom to give pointers to our visitors who come in voluntarily because I do pick up a lot of bits and pieces talking here to everyone about dying.
Zagreus, he told me that I ought to evade more of your attacks next time. So you just watch your back out there, because I know your secrets thanks to Hypnos here.
uuu. <laughs> Dobre.
Great.
<laughs> Dobre, dobre.
I just got back shortly before you did.
No.
Go rest yourself if need be, though the underworld is ready when you are.
Dzięki.
The watchdog Cerberus observes the prince.
Spoko.
Meant to tell you, recently I noticed Megara, and I believe I saw the faintest smile play across her lips. That anything to do with you, perhaps? Not asking for specifics, mind.
<laughs>
You really think that has to do with me? I mean, I hope you're right, and I suppose it's possible. It's just, how can you tell?
W sumie.
Perhaps with time I've grown keen to more than just the weaknesses of my enemies on the battlefield. Especially since I don't have those anymore. I'm happy for you, lad. The two of you.
Spoko.
Thanks, Achilles. That means a lot.
Okej.
Orpheus must be in Asphodel.
A no ta, no racja, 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 pewnie te. O, Persefony.
Well done, Zagreus.
Dzięki.
Hope my little cottage on the coast is holding up.
<laughs>
Let me know if you need anything.
Okej, czyli już tak wyrąbaliśmy wszystkie, wiadomo, dialogi,
Cooking.
że aż nawet nie ma co o czym mówić za bardzo. O, dostałem diament.
Done deal. Anything good?
Okej, no to dwie ambrozje mam. 10 za...
It's too good a deal to pass up.
Okej.
Think I'll take it.
A no dobra, mam te.
Well done then, Meg.
Te. Okej.
Let's have a look at the old fated list.
No dobra, no to nic specjalnego.
I tyle. Więc już na następny odcinek co jest? Włócznia z tym, więc niech będzie sobie włócznia.
For us,
Okej. Niech będzie od Ateny, naszyjnik z sową.
your keepsakes hold power.
Mogę zmienić sobie na towarzysz Betty, czyli Megairę. I to tyle, więc wróćmy się tu. I to tyle na dzisiaj. Okej. Więc cieszę się, bo teraz, wiecie, że teraz cały ten odcinek z tym wszystkim bez cięcia zajęło mi 45, no 46 minut do tej pory, więc jestem miło zaskoczony, że zajęło mi to tylko tyle czasu, bo raczej wcześniej potrafiło mi tam zajmować 50 minut, godzinę, więc zawsze coś. I tyle. Dalej będę próbował to rozwijać, dalej będę próbował ogarniać jakieś tam pierdółki, aż mi się znudzi i tak na razie mniej więcej ciśniemy z tymi odcinkami. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, życzę miłego dnia, trzymajcie się i cześć!